Mieszkańcy Nowej Rudy ze zdziwieniem odczytali pisma, które dotarły do nich z Urzędu Miasta o nowym wymiarze czynszu dzierżawnego za przydomowe ogródki i tereny przeznaczone na cele rekreacyjno-wypoczynkowe. Do końca czerwca stawka za metr kwadratowy wynosiła dziesięć groszy, teraz trzeba będzie zapłacić złoty pięćdziesiąt. Opłaty zostały wprowadzone także za komórki lokatorskie i miejsca parkingowe. Jak powiedział burmistrz Nowej Rudy Tomasz Kiliński, stawki nie były zmieniane od kilkunastu lat.
Duże podwyżki, których na ten moment nie mogliśmy uniknąć, ponieważ od wielu lat tak naprawdę mieszkańców staraliśmy się, jak, na ile mogliśmy nie obciążać wzrostami czynszów. Tak, w przypadku ogródka przydomowego metr kwadratowy kosztował dziesięć groszy, więc prawie nic można powiedzieć rocznie, dzisiaj kosztuje złoty pięćdziesiąt. W przypadku gruntów rolnych też te podwyżki zostały uczynione. Poziom opłat, który dzisiaj został jakby wdrożony i obowiązuje,
Uważam, że są zdecydowanie za duże. Jeżeli poprzednia stawka to była dziesięć groszy, oczywiście inflacja, wszystko drożeje. Spodziewałam się pewnej podwyżki, ale podwyżki rzędu dwudziestu do trzydziestu groszy, a nie podwyżki rzędu złoty czterdzieści, gdzie teraz jest to złoty pięćdziesiąt za metr kwadratowy. Ja ogłoszenia z takimi kwotami widziałam w internecie. Dotyczyły te ogłoszenia działek faktycznie rekreacyjnych, bo to jest też działka rekreacyjna, ale chodziło o działki rekreacyjne nad jeziorem, przy lesie, z domkiem, z prądem, z wodą. My mamy działkę no, w zasadzie bez żadnych wygód. Woda jest poprowadzona z domu, samodzielnie ją kosimy, samodzielnie musimy ją utrzymać, więc jakby no, w pobliżu jest obwodnica oraz hałda.
Cena za ten ogródek jeszcze pod koniec zeszłego roku w ujęciu rocznym wynosiła mniej więcej osiemset pięćdziesiąt złotych w, w zaokrągleniu. To jest całkiem duży teren, tysiąc sto siedemdziesiąt cztery metry, więc cena była dosyć atrakcyjna. Sama podwyżka dzierżawy wzrosła o tysiąc czterysta procent, czyli z dziesięciu groszy za metr kwadratowy do złoty pięćdziesiąt za metr kwadratowy. Czyli wcześniej wynosiła w ujęciu rocznym sto czterdzieści cztery złote czterdzieści groszy, obecnie wynosi dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć złotych trzy, trzy grosze. Więc sam wzrost, już nie licząc podatku od nieruchomości, który też oczywiście urósł, sam ten wzrost już jakby zabiera nam dwie trzecie budżetu na chociażby opał na zimę.
znacząco nie odbiega, a zazwyczaj w niektórych przypadkach, może nie wszystkich, jest niższy niż w gminach w naszym otoczeniu. Analizowaliśmy dokładnie opłaty na terenie różnych gmin w naszym powiecie, regionie, subregionie, tak aby poziom tych opłat nie odbiegał od tego, co, co jest w naszym otoczeniu. Mogliśmy sobie pozwolić wcześniej, aby tego nie robić. Dzisiaj sytuacja gminy jest taka, że musimy również zadbać o tą stronę dochodów, ponieważ te dochody zostały nam w ostatnich latach mocno odebrane. I, i z tego powodu uznaliśmy, że Regulacja, którą poczyniliśmy, ma nas zrównać z innymi samorządami.
Wszelkie tego typu podwyżki, czyli te daniny lokalne, są określone przez organ wykonawczy, jak i również organ uchwałodawczy każdej z gmin. Jeżeli chodzi o Kłodzko, to ogródki przydomowe i uprawy warzywno-owocowe są staryfikowane kwotą dwudziestu czterech groszy netto za metr kwadratowy takiej nieruchomości opłaty rocznej. A jeżeli chodzi o komórki przydomowe, to mamy miasto podzielone na trzy strefy, gdzie w strefie tej ścisłej centrum jest trzy złote za metr kwadratowy komórki czy pomieszczenia składowo-magazynowego, w strefie drugiej dwa złote i w strefie trzeciej jedna złotówka. Ja na chwilę obecną w tym roku nie planuję żadnych podwyżek. Te stawki, które są w tej chwili, czyli ogródki przydomowe, obowiązują od dwa tysiące piętnastego roku, więc tak to zostanie. A jeżeli chodzi o komórki i pomieszczenia składowo-magazynowe, stawki te obowiązują od dwa tysiące dziesiątego roku.
Jedyną podwyżką, którą mieliśmy w Dusznikach w tamtym miesiącu, to jest podwyżka z tytułu odprowadzania odpadów. I tutaj rzeczywiście myśmy nie aktualizowali tej opłaty od dwa tysiące dwudziestego roku. Musieliśmy ją podnieść średnio z trzydziestu pięciu na czterdzieści pięć złotych od osoby. I to jest jedyna, którą planujemy w tym roku, przynajmniej z mojej wiedzy, podwyżka. Nie jest rolą samorządu, żeby swoich mieszkańców wyzyskiwać. My musimy po prostu obsługiwać, przede wszystkim zapewniać im właściwe funkcjonowanie. Rzeczywiście z tym się wiążą pewne wydatki też, czy to spółki miejskiej, czy, czy nasze koszty utrzymania tych nieruchomości chociażby, czy zapewnienie bezpieczeństwa też. Natomiast nie jest rolą miasta zarabiać na swoich mieszkańcach. Myśmy w-, nawet w Dusznikach Zdroju zmienili w tym roku, od kiedy ja jestem na tym, w tym urzędzie, politykę co do w-, możliwości wykorzystywania tych ogródków. Otóż dotychczas tego typu umowy były podpisywane na rok, na dwa maksymalnie, ale głównie na rok. Natomiast idąc naprzeciw potrzebom mieszkańców, ale również temu, że to właśnie te osoby najbardziej dbają o te miejsca i dzięki temu te miejsca są zagospodarowane, one nie straszą, tylko są często pięknie ukwiecone i, i są dodatkową ozdobą. Te umowy zawieramy na czas nieoznaczony.
Dziś Nowa Ruda to miasto, w którym za dzierżawę ogródków płaci się najwięcej w powiecie kłodzkim. Dla porównania w Kłodzku cena za metr kwadratowy to trzydzieści groszy, a w Dusznikach Zdroju od dwudziestu do dwudziestu pięciu. Władze Nowej Rudy twierdzą, że wysokość stawki wybrano po analizie stawek w sąsiednich gminach.